Dzień dobry. Dzisiaj wierszyk, który napisałem dla grupy ludzi, którzy w dzisiejszych czasach szczególnie na to zasługują. Wierszyk pod tytułem Wolontariusze. Dzisiaj wiersz o dziwnych gościach. Tacy nienormalni trochę. Coś takiego mają w kościach, że wciąż sprawia im radochę pomaganie. Kiedy komuś pomoc nagle jest potrzebna, biegną do czyjegoś domu, bo narąbać trzeba drewna, bo trzeba zrobić zakupy, bo zmienić pieluchę trzeba i nagotować gdzieś zupy i podać kawałek chleba. Ci ludzie są pierdyknięci. Zamiast o swoją dbać frajdę, lecą niezwykle przejęci ratować gdzieś jakąś znajdę. Teraz, gdy wszystkim zagraża wirus, co zdrowie nam psuje, oni wspierają lekarza, bo lekarz ich potrzebuje. Powtarzam, to są szaleńcy. Ludzie szurnięci w swej grupie. Gdyby nie ci zapaleńcy, w strasznej bylibyśmy biedzie.